Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A ja Doman, siemanko.
Zapraszamy Was na test robota sprzątającego z funkcją mopowania od Viomi by Xiaomi Vacuum Cleaner S E. Troszeczkę budżetowy.
W ekologicznym, celulozowym pudełku Viomi from Xiaomi oczywiście znajdziemy robota Vacuum Cleaner S E w białej wersji kolorystycznej, ale zaraz dokładnie ten model omówimy, bo warto przyjrzeć się pozostałym elementom zestawu. Tutaj mamy przede wszystkim pojemnik dwa w jednym, czyli pojemnik na kurz i na wodę, który wkładamy po otwarciu górnego panelu odkurzacza. Mamy też, rzecz jasna, panel mopujący ze ściereczką, którą będziemy przyczepiać, ale to jest ściereczka ta górna oczywiście ściereczka służy nam tylko i wyłącznie do mopowania, bo mamy też drugą, widzę bardziej zużytą w Burzyka zestawie, czyli ściereczkę jednocześnie mopującą i wysuszającą z takim przedziałkiem, paskiem, który będzie wspierał to wysuszanie. Oprócz tego oczywiście w zestawie dwie szczoteczki zagarniające, mamy też nacinający do włosów taki nożyk wraz ze szczotką do czyszczenia, no czyszczenia po prostu wszystkich elementów, które będą w tym odkurzaczu. Jest też zasilacz sieciowy i oczywiście panel dokujący, stacja dokująca do odkurzacza z dwoma dużymi pinami. Jaki Viomi S E jest? Każdy jeden i każda jedna widzi. Biały, schludny, elegancki, wygląda tak jak roboty sprzątające, jak większość robotów sprzątających na rynku. Tych ładniejszych robotów sprzątających. Ale warto i tak słów kilka powiedzieć na temat wymiarów, bo może nie wjechać Wam pod jakąś szafkę na przykład, jak będzie za wysoki. trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli dziewięć i pół centymetra wysokości.
Na trzydzieści pięć na trzydzieści pięć średnica taka tego robota. No jest to dość standardowy wymiar, cztery i cztery dziesiąte kilograma waży, więc też da radę go przenieść na wyższe piętro budynku mieszkalnego, gdyż wspiera też do pięciu małp, ale do tego dojdziemy sobie później. Dosłownie odrobina tego wyglądu. Jeśli chodzi o tworzywa, no to są bardzo ładne, białe, połyskujące, więc będą przyjmowały delikatnie odciski palców, ale naprawdę nieźle spasowane i ładnie komponuje się w nowoczesnych wnętrzach. To trzeba mu przyznać. Delikatne takie jakby, nie wiem, platynowe złoto, tutaj kolor dodatkowy, ale to jest tylko wizualne jakieś takie odcięcie tego robota.
We Freshu, we Freshu ten kolor nazwali Silky Sand.
Silky Sand. No i niech będzie, bardzo ładnie.
Podobny.
Na górze logo Viomi z taką jakby płytką winylową, fajnie się mieni w słońcu. Na górze robota, czyli ta część, którą najczęściej będziemy oglądać, mamy przede wszystkim przycisk bardzo fajny, gumowany z powrotem do stacji dokującej oraz włącznikiem. Ładnie zaświeci się dioda po naciśnięciu. Nawet nocą bez problemu będzie można go dostrzec, gdyby jeździł gdzieś tam nocą i sprzątał, chociaż jest biały, więc się za dobrze nie zamaskuje.
A może?
Na samej górze mamy wieżyczkę z czujnikiem laserowym, który będzie właśnie namierzał laserowo, dzięki czemu ten pomiar, mapowanie pokoju i e, tworzenie jakby mapy sprzątania będzie znacznie bardziej precyzyjny. Sześć razy w ciągu sekundy wokół własnej osi się obróci.
No to ja tak szybko chciałem zobrazować wieżyczkę, ale ja tak szybko to ja nie umiem.
No nie, to, to się Tobie na pewno nie uda. Na górze mamy też otwieraną klapę, jak w samochodach niemalże.
Co tam, panie pod maską? Ile tam cylindrów?
No właśnie, przede wszystkim jest szczoteczka do sprzątania z nożykiem do wycinania włosów. Mamy tutaj już akurat u nas zamontowany pojemnik dwa w jednym na jednocześnie pył i wodę. Mamy trzysta mililitrów, jeśli chodzi o kurz i dwieście mililitrów, jeśli chodzi o wodę. Nie wszyscy są zwolennikami tych, nazwijmy to, hybrydowych pojemników. Pewnie wygo- no właśnie, pewnie wygodniej by było, gdyby był osobny, ale działa to naprawdę w porządku.
Ja nie.
Jest ta zatyczka do nalewania wody, akurat bardzo wygodnie i mocno się trzyma. Mamy filtr HEPA, który możemy sobie spokojnie pod wodą u- uprać, a raczej opłukać. Przytrzymaj, bo to będzie właśnie prezentacja pierwszego sprzątania sześćdziesięciometrowego mniej więcej mieszkania. Otwórz i wysypiemy zawartość. Kurczę, ale się zaprezentował.
Zaprezentuję tutaj szybko. Zaprezentowałem, no i patrzcie teraz, patrzcie.
O, to jest, to jest jedno czterdziestominutowe mniej więcej odkurzanie.
To z brzucha, z pępka.
Pokażemy w aplikacji, ile, e, ile trwało, ile baterii zużyło, ale do tego dojdziemy.
Ale jak, jak rów, jaki kołtun równy.
Bar- bardzo fajnie, równo ubite. No właśnie, odłóż już, bo chcę, żeby ten, ten tekst był krótki.
Dywan by z tego zrobił. Dobrze masz. Muszę ci powiedzieć, panie Danielu, uzupełniając moje słowa, że nie podoba mi się zbiornik dwa w jednym, dlatego mi się nie podoba, że no ja akurat mam sporo przestrzeni do czyszczenia i lubię też te funkcje mopowania, a jak masz taki pojemnik tylko trzysta mililitrów, no to niestety całego kilkudziesięciometrowego mieszkania, kilkudziesięciometrowej powierzchni ci nie wymyje i trzeba po prostu dolewać.
Za mało.
A tak jak masz pojemnik pięćset litrów na przykład sam na wodę, no to tylko ładujesz i ci umyje, i ci umyje, nie?
I jedzie.
To samo z odkurzaniem, no jak masz wielki na, na, na kurz, no to większą powierzchnię też odkurzy, więc dla mnie wolę tylko cyk, cyk, wymienić pojemnik.
Jasne.
Zwłaszcza, że zobacz, jakie to jest to proste. Ja lubię w ogóle w tej y, stylistyce Xiaomi, bo to właśnie Xiaomi czy Viomi, oni mają tak to, że tylko klapkę podnosisz, nie musisz robota gdzieś przekładać, tylko cyk, cyk i możesz sobie wymienić pojemnik, wyczyścić.
Prostota i wygoda.
To jest bardzo wygodne i bardzo fajne zastosowanie.
To prawda. To prawda. Sama ta klapa również bardzo elegancka, naprawdę fajnie ona jest spasowana, sama jest na jakichś takich niby teleskopikach przyciągana elegancko. Na froncie robota mamy ruchomy oczywiście zderzaczek, bumperek, który robot naprawdę dobrze omija przeszkody, ale jeśli już ich dotknie, to naprawdę robi to bardzo delikatnie.
Z gumą na szczęście.
Nie poobija mebli, przynajmniej w moim przypadku nic takiego nie miało miejsca. Na tyle mamy dwa piny do e, ładowania. Podjeżdża sobie do stacji dokującej i tymi dwoma dość szerokimi pinami ładuje się do pełna przy okazji w trzy i cztery godziny, od razu sobie o tym powiedzmy.
trzy lub cztery godziny mniej więcej. Mamy tutaj również głośnik, z którego wydobywają się komunikaty. W moim przypadku tylko angielskie. Ponoć robot może mówić po polsku, pewnie w aplikacji da się to zmienić, ale u mnie po angielsku nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Na tyle też montowany jest panel mopujący. Jest to, ponownie wracając do tego, co powiedziałeś, banalnie proste. Po prostu dwa zatrzaski wciskamy sobie i panel mopujący sam zaskakuje.
Mhm.
Bardzo fajnie i poprawnie to działa. E, oczywiście cały robot dookoła jest naszpikowany czujnikami. Tutaj mamy czujnik e, odnalezienia e, bazy, nazwijmy to, czyli e, stacji dokującej. Na dole pod spodem mamy e, czujniki e, chroniące robota przed spadkiem z wyższej powierzchni do niższej.
Tak, jak dojedzie do krawędzi, to sobie na, ze schodów na przykład nie zjedzie.
Dokładnie. Dokładnie. Jeśli chodzi o dalszą część, to mamy tutaj kółeczko trzysta sześćdziesiąt stopni do sterowania po prostu. Bardzo fajnie, zwrotny robot jest i działa to naprawdę nieźle. Z jednej niestety tylko strony mamy szczoteczkę zamiatającą, a raczej zagarniającą kurz czy okruchy do środka robota. Uważam, jestem zwolennikiem, że dwie szczoteczki to jest dużo lepsze rozwiązanie. Robot mniej się musi wówczas najeździć, żeby wszystko złapać, a myślę, że to nie jest jakaś wielka oszczędność. Dwa ogromne kółka napędzające i amortyzujące.
Terenowe.
Dwa centymetry według producenta spokojnie odkurzacz wjedzie. No i u mnie na takie naprawdę wysokie włosie wjeżdżał, aczkolwiek no już tak to był, powiedzmy, myślę, że styk. Na środku pod, e, jak zwykle, plasticzkiem zatrzaskującym z też silikonową nakładką mamy szczotkę, która jednocześnie włosie i silikonowe elementy ma w sobie, dzięki czemu łatwiej będzie wyciągnąć właśnie sierść czy włosy z dywanów. Trochę tutaj moich, moich na pewno nie będzie wyciągała.
Ty tego problemu nie masz, ale ja ten problem mam i też kobiety w domu mam z długimi włosami. No niestety wiąże się to z tym, że ja często muszę z tej przycinającej korzystać.
I wtedy ta szczoteczka z nożykiem jest idealna. Naprawdę praktycznie to wszystko wygląda. No i jeszcze zdejmijmy sobie dla końca, na koniec panel mopujący. Robot od spodu, no wiadomo, nie musi być piękny, ale ten akurat jest naprawdę estetyczny.
Schludny, matowy, matowe tworzywo, więc tak.
I wolałbym, żeby takie było na górze, bo chociaż to błyszczące, połyskujące jest ładne, no to sami widzicie, co się wydarzyło po tym, jak wziąłem je do ręki.
No, twoja dłoń się poci jak nie wiadomo co.
No ale każdą, no dotknij swoją.
Nie, no tak, no to, ale praktycznie wszystkie roboty są błyszczące. Ja mam, słuchaj, robota, e, robota Nibo, e, który u mnie na co dzień pracuje i to jest robot, który ma jeszcze czarny taki, nie wiem jak to powiedzieć, space color jakiś, wiesz, takie jakieś jakby gwiazdy były na tym, to powiem ci, po prostu się tak palcuje niemiłosiernie.
To jest ładne, dopóki jest czyste. Mhm. Mm.
I tak cały kurz, wszystko, na białym to jeszcze aż tak nie widać, ale na, na czarnym to jest wszystko widać absolutnie.
Bardziej na czarny.
To pięknie wygląda tylko jak stoi w pudełku, jak jest nieużywane i wycierane codziennie ściereczką, a po sprzątaniu to jest oj, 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 oj.
Jak dobrze wiecie, bardzo nie lubimy jakichś dziwnych chińskich aplikacji, z których każda służy do jednego robota, do jednego urządzenia albo nie wiadomo co. Wielki plus dla, dla Viomi za to, że korzystają z aplikacji Xiaomi Home, w której możemy sobie cały absolutnie dom sparować.
Tak, od żarówek przez jakieś inne roboty inteligentne po właśnie odkurzacze sprzątające.
Dokładnie tak.
Wszystko tam jest.
W moim domu oczywiście robot jest sparowany, ale w związku z tym, że jesteśmy w studio, pokażemy szybciutko parowanie. Dodajemy sobie nowy dom tak zwany.
To daj dzisiaj nowy dom.
E... <laughs> Dokładnie. I mamy Viomi S E, przypiszemy go. Urządzenie pierwsze, dodano. Nie będzie tu wiadomo mapy. Ponownie musiałem dodać robota ręcznie, ale nie jest to jakoś nadzwyczaj skomplikowane. Trzeba po prostu najpierw połączyć się z siecią urządzenia, a dopiero potem łapie sieć domową. No i co, uruchomimy na szybko sobie takie pierwsze, nazwijmy to sprzątanie, aczkolwiek on tylko tu pojeździ kawałek po stole, zmapuje odrobinę pomieszczenia.
Vacuuming and mopping all is starting.
Zostaw, wiesz co, zmierzymy później, bo ja, ja zmierzę zawsze głośność na trzech tych. Mam taką procedurę.
Ja wiem, ale z ciekawości.
To ci potem pokażę. Bo on ma trzy tryby.
Cztery nawet.
Cztery. No to na czterech trybach zmierzymy głośność.
Chyba trzy, cztery, jakiś jeden jest taki dziwny. O, z metra mniej więcej to jest sześćdziesiąt decybeli.
Jak chcesz sobie porównać, to ja zawsze w robotach sprzątających wrzucam tam w teście, ile, ile który na jakim trybie miał.
Bardzo chętnie. No i co, od razu możemy sobie wstępnie powiedzieć o tym, że aplikacja na start pokazuje mapę pomieszczenia, pokazuje powierzchnię, którą robot zeskanował czy wysprzątał, pokazuje czas pracy i pokazuje stan baterii. Mamy natychmiast skróty do ponownego ładowania i zarządzania mapą. Mapę możemy sobie oczywiście zbliżyć, aczkolwiek żeby to było w pełni funkcjonalne, robot musi pierwsze sprzątanie całe zakończyć sam.
Zaliczyć, tak.
Dokładnie tak. Teraz zobaczcie, nawet tą stację naszą dokującą omija, mimo iż mógłby ją zrzucić z biurka.
Ale bardzo blisko niej jeździ, to jest fajne, bo no,
Nie, no to jest właśnie zasługa tej wieżyczki z laserowym pomiarem, która sprawia, że naprawdę jest to bardzo precyzyjne.
teraz już zaraz będzie pewnie wracał.
Tak, bo już prawie całe urządzenie, znaczy całe nasze biurko, pomieszczenie przeskanował.
Przytrzymaj może, bo to wiesz.
Vacuuming and mopping has ended. Returning to the dock to charge.
Wierzę mu.
Nie, no nie ma szans, bo to wiesz, to, to aż tak... Znaczy, chociaż gumowane chyba jest na dole ta, ta stacja, nie?
Jest, jest. Spokojnie, będę miał rękę w pobliżu w razie czego. A nie, widzisz, teraz dopiero sprząta. On najpierw zeskanował, teraz sobie sprząta. No, nareszcie będziemy mieli czyste biurko. <laughs> Jeszcze mogliśmy mu mopowanie założyć.
No właśnie, tak to trochę się tutaj pobrudziło.
No i teraz tak, jak widzicie, mamy tak, sprzątanie w trybie standard, jeszcze może być ciszej, może być na średnim zakresie i na silnym. No i objętość wody ewentualnie sobie ustawić, która ma być i jak mocno tak jest, przez te kanaliki ma być dostarczana woda na ściereczkę.
Jak nawilżać ma podłogę.
Te podstawowe opcje są bardzo szybko dostępne. Czy ma być zamiatanie, zamiatanie, przeciągnięcie, czy pojedyncze przeciągnięcie. W tym momencie jest przeciągnięcie, dlatego że on wykrył, yy, że jest podpięty panel mopujący. Czyli myśli, że w środku jest woda i że sobie pomopuje, a tu nie pomopuje, bo sobie zrobiliśmy z niego żarty.
Nie pomopujesz pan. <laughs>
No i zobaczymy, uwaga. Tym yy, frontem namierza, gdzie jest stacja dokująca i tyłem w nią wjeżdża.
Nie, no nie zrzucił ze stołu. No to szanuję bardzo.
Tak.
Charging. Please take out the two in one water tank and mop.
Charging.
I już przyszło powiadomienie, że sprzątanie zakończone oczywiście. No i skoro jesteśmy już w tej aplikacji, to jeszcze parę słów o niej. Możemy sobie tutaj zarządzać mapą, czyli przede wszystkim ogólnie tłumaczenie aplikacji jest słabe, tak jakby zrobił to trochę Google Translate, co w przypadku aplikacji od Xiaomi Home wydawałoby się no, niezbyt dużym, powiedzmy, plusem.
Zdarzają się takie rzeczy, no.
Tak, nie jest to najlepiej. W każdym razie możemy sobie tutaj poszczególne pomieszczenia e, zaznaczyć jako poszczególne strefy, czyli oddzielić sobie salon od kuchni i tak dalej.
A też już widzę w aplikacji pokazywałeś te strefy wykluczenia, strefy, gdzie ma robot nie wjeżdżać, albo strefy, gdzie ma szczególnie wjechać. To jest fajne, że można sobie paseczkiem zaznaczyć strefę. Znaczy, nie wiem, chcę, nie chcę, żeby wjeżdżał do kuchni, więc na progu przejeżdża z czerwoną krechą.
To wtedy jest, to jest wirtualna ściana.
I ci do... Tak, wirtualna ściana.
Ale strefy możemy robić również kwadratami, czyli powiedzmy, żeby w pokoju dywan na samym środku leży, to żeby tam nie mopował, tylko sobie odkurzył.
Mhm.
Ogólnie możliwości tej aplikacji, to jest ogromny plus tak niedrogiego robota, są przeogromne. Harmonogramy sprzątania, kiedy, z jaką mocą, z jaką głośnością, w jakim trybie robot ma jechać.
Mhm.
Oczywiście no, panel mopujący musimy założyć sobie sam, on nie jest w stanie sobie go przypiąć, natomiast to wszystko działa bardzo dobrze. Regulacja głośności komunikatów, mamy, czy w ogóle one mają być wyświetlane, jakieś statystyki podstawowe zużycia. No ta aplikacja od Xiaomi, zresztą pewnie większości widzów jest znana, który, którzy interesują się robotami sprzątającymi, ale wielki plus za to wszystko, co tutaj jest dostępne, bo uważam, że w inteligentnym urządzeniu to jest podstawa. Oczywiście ono musi dobrze odkurzać, no ale to odkurzanie w miarę jest zbliżone w większości robotów, a aplikacja to jest rzecz, która odróżnia te sprzęty dobre od tych takich, nazwijmy to, dziwnych i, i, i niepewnych.
Tak, tak to...
Aczkolwiek nie mówię, że to są roboty wszystkie złe, ale rzecz jasna, robot też może sprzątać całkowicie bez połączenia z aplikacją, ale no to jest po prostu przejazd według tego, co sobie zeskanuje.
No dlatego klikasz i sobie jeździ, nie? Jak każdy, tak, jak każdy robot, że tylko przyciskiem sobie wciskasz.
Najprostsza możliwa opcja.
Jak nie masz, tak jak, tak jak to, to, o czym mówimy, nie wiem, gdzie postawić wirtualnej ściany, miski kota zaznaczyć czy psa, to wtedy klik i sobie jeździ, nie trzeba nawet nic w aplikacji kombinować. No ale warto jednak y, mieć tę apkę, no bo to, to, to rozszerza możliwości takiego urządzenia. I to znacznie.
To prawda. Xiaomi Home zdecydowanie na plus.
Słów kilka o specyfikacji technicznej, ale dosłownie naprawdę kilka tych słów. Moc ssąca dwa tysiące dwieście paskali, pojemność akumulatora trzy tysiące dwieście miliamperogodzin. Burzyk na pewno zaraz powie o tym, jak to wygląda w jego przypadku. Producent podaje, że do stu dwudziestu minut może ten robot pracować. Wszystko oczywiście zależy od powierzchni sprzątania i od mocy, jaką tutaj ustawimy. Warto uzupełnić, że oczywiście w zależności od tego, jaka będzie moc ustawiona w aplikacji, moc ssąca, też to się będzie przekładało na głośność.
Moc ssąca.
Gdzieś tutaj pewnie zaraz powinny wyskoczyć te wartości w zależności od trybu, bo oczywiście Naszym decybelomierzem to zweryfikowaliśmy.
Wartość.
No i myślę, że jeszcze warto dodać, skoro się Viomi chwali, procesor Cortex A siedem, jeden przecinek dwa gigaherca, algorytm SLAM, to sprawia, że, no, że to mopowanie, mapowanie, nie mopowanie, mapowanie w czasie rzeczywistym jest naprawdę skuteczne.
Mhm. Rewelacyjne.
Chwali się też Viomi, że w stosunku do V dwa Pro trzydzieści procent zwiększona skuteczność czyszczenia. Nie testowaliśmy, no ale też z drugiej strony no widać, że jest to robocik, po, po twoim sprzątaniu robocik sprawny.
Sprawny, sprawny. Tak jest. A propos V dwa Pro, to tutaj ponoć części zamienne pasują z V dwa Pro, to jest ważna informacja, bo one wiadomo wszystkie się zużywają. Część z nich da się uprać, wyczyścić, ale po pewnym czasie wszystko się zużyje.
Szczotki zwłaszcza się zużywają i ściereczki.
Dokładnie. Jeśli chodzi o tę pracę na baterii sto dwadzieścia minut, to oczywiście w najcichszym trybie, w idealnych warunkach, e, więc to jest raczej nie do osiągnięcia na przestrzeni praktycznie pustej. U mnie z sześćdziesięciometrowego, sześćdziesięciopięciometrowego mieszkania robot wysprzątał trzydzieści dwa metry kwadratowe w czasie trzydzieści, trzydzieści siedem minut samego odkurzania, co zjadło z niego około trzydziestu kilku procent. Czyli uważam, że wynik jest to niezły. Tym bardziej, nawet jeśli macie duży dom i nawet by zbrakło tej baterii, to robot jest na tyle inteligentny, rzecz jasna, że on sobie wróci, doładuje się i wznowi pracę od tego miejsca, gdzie skończył. Jeśli chodzi o samo odkurzanie, to w te niskie tryby to raczej jest takie odkurzanie panelowe. No nie złapię z tego, dokładnie, nie złapię za mocno tutaj okruchów, tym bardziej z grubego włosia dywanu gdzieś mocno wbitych, to nie ma najmniejszej szansy.
Takie kurz, żeby ściągnąć tylko.
Przy maksymalnym trybie już część tych okruchów wyłapie, aczkolwiek wiadomo, jak to jest z robotami, tutaj też idealnie nigdy nie będzie. Mopowanie jest bardzo przyjemne, ono jest umożliwione w dwóch wersjach. Jedna to jest klasyczna S K, czyli robot jeździ sobie po klasycznych liniach i to jest szybsza metoda, ale może nieco mniej precyzyjna. Ja częściej korzystałem z Y, czyli z takiej jodełki tak zwanej. Robot wówczas sobie jeździ w formie takiej choineczki, rysuje sobie choinkę i w ten sposób faktycznie znacznie czyściej jest po jego sprzątaniu, bo z różnych kątów wjedzie na dane plamy, aczkolwiek to zużywa dużo więcej energii, bo potrzebuje dużo więcej czasu, rzecz jasna.
Hmm.
Tym niemniej jest w porządku. Działanie tej drugiej mikrofibry z podziałem na przecieranie na mokro i od razu na sucho jest w porządku, ale jeśli ktoś lubi tylko na mokro, jeśli może poczekać, aż podłoga wyschnie, wtedy mocniej, szybciej, szybciej, bardziej to domyje, dokładnie tak jak to stwierdziłeś.
Bardziej domyję wtedy po prostu, nie?
Jeśli chodzi o odkurzanie w ciężkich miejscach typu jakieś pod stołami czy między nóżkami, to robot naprawdę dzięki tej wieżyczce laserowej radzi sobie świetnie z lokalizacją, wjedzie wszędzie tam, gdzie tylko się zmieści.
No tak, no trzeba też podkreślić, że okrągłe odkurzacze nigdy nie będą idealnie odkurzać w rogach i to każdy odkurzacz, jedna zmiotka, ale to niezależnie od zmiotki, no to Philips chyba ma w swojej ofercie takie stożkowe, że one wtedy mogą się wsunąć bardziej w kanty, no takie, jak masz dużą moc ssącą odkurzaczem, no to w miarę to zas, zassie, ale, ale też nie wszystko z rogów wyciągnie.
Tym bardziej jedna zmiotka. Tak, w kanty. To on złapie. Mhm. Otóż to, tutaj e, nie ma co się oszukiwać, ale głównym elementem decydującym o zakupie takiego robota jest jego cena. Bo ten robot od tysiąca dwustu, nie od tysiąca, to jest średnia cena, może nawet taniej, ale tysiąc dwieście złotych Za robot, który ma przede wszystkim wszystkie niezbędne funkcje łącznie z mopowaniem, ale też świetną aplikację i może stanowić część pełnego środowiska Xiaomi, to jest opcja moim zdaniem zdecydowanie godna uwagi osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę z robotem sprzątającym, a jednocześnie nie chcą wydawać trzech tysięcy, dwóch tysięcy na te topowe modele, tym bardziej, że nie u każdego w mieszkaniu taki robot się sprawdzi, no bo niektórzy mają bardzo dużo mebli, szpargałów, jakichś listw w przedpokoju do oddzielających jedno pomieszczenie od drugiego, wówczas też nie każdy robot przejedzie, ten z dwucentymetrową przeszkodą sobie poradzi, również na te wyższe dywany wjedzie. Ja muszę przyznać, że nie spodziewałem się niczego nadzwyczajnego po robocie za tysiąc dwieście złotych, a on bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Jest po prostu poprawny, do tego, do czego został stworzony, się nadaje.
Sprząta.
Tak jest.
Sprząta, umyje.
Pojedzie się naładować sobie baterię i rewelacyjnie mapuje pomieszczenia, jednocześnie z tą nawigacją, nazwijmy to laserową, kiedy ustawimy mu konkretną ścianę lub konkretną przestrzeń zablokowaną, to on faktycznie tam nie wjedzie. Wielki szacun za system namierzania, za aplikację, no i za wystarczające parametry sprzątające. Tak bym to nazwał.
A przy okazji ładnie Ci pasuje designem do pokoju, w którym pewnie ma stację bazową ustawioną.
Do pokoju zdecydowanie. Od, od mojego pokoju startuje, potem pokręci się po mieszkanku. Naprawdę fajne urządzenie. No i tak jak wspomniałem, za niewygórowaną cenę. Pewnie da się znaleźć jakieś jeszcze tańsze roboty, ale my jesteśmy na początku naszej ścieżki testujących, więc...
Nie, no powiem Ci, że testowaliśmy zazwyczaj roboty w okolicach tysiąca siedmiuset, ośmiuset złotych, były też te powyżej, no tak jak najnowsza Roomba, którą testowaliśmy, to już jest trójka, nie?
Mhm. Mhm.
No to, no to wiadomo, że to inaczej wygląda, ale, ale szczerze powiedziawszy, to jakoś tak specjalnie nie odstaje, <laughs> tak powiem, od tych droższych.
Tak, wiadomo, tam będą drobne różnice w, w tego, w sile ssania.
Moc ssąca będzie większa, te, te droższe też potrafią być cichsze troszkę, nawet na tych maksymalnych trybach, no, no ale to wiesz, no to są detale tak naprawdę.
Dokładnie tak.
To prawda jest też taka, że czasem robot, który jest zachwalany do mopowania, mopuje gorzej niż ten tani, który ma tą funkcję jako doda- dodatek, nie? No to to wszystko zależy od powierzchni, od naszego mieszkania, ale jak nie chcecie mocno swojego budżetu nadszarpnąć, to czemu nie Viomi S E może być fajnym produktem, żeby sobie smart home rozwinąć.
O. Oj, zdecydowanie. Właśnie ta integracja z aplikacją Xiaomi to jest dla mnie ogromny plus. Bałem się tego, a tu proszę bardzo. Część rodziny Xiaomi jak najbardziej. W ogóle Xiaomi sobie upatrzyło te ostatnie literki alfabetu. X jak Xiaomi, V jak Viomi, to zaraz będzie Xiaomi jeszcze jakieś, Z jak Xiaomi.
Xiaomi, Xiaomi
No i to tyle. Z Wami dzisiaj Burzyk i robot Xiaomi Vacuum Cleaner S E.
i Doman. Viomi, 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 vacuum cleaner S E, Viomi.
Viomi, Viomi. A ciekawe, czy Viomi czy Viomi? Ale jest Xiaomi, no to chyba i Viomi.
My mówimy Viomi.
S E w każdym razie.
Viomi jak, jak Wyoming.
Na kanale GiT. Z Wami dzisiaj Burzyk raz jeszcze.
Doman też raz jeszcze.
I do zobaczenia raz jeszcze.
Jest git.